Już. Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Gotyk i dziś będziemy sobie grali z...
Kiedkiem, cześć, gramy na Skywarsach, ja też teraz nagrywam, mam cięcie.
No właśnie, on ma cięcie.
No.
A my sobie będziemy.
Jesteś przy arenach?
Tak.
Chodź na SW11.
Okej. Jest. Ja kopię.
No, ej, no nie można. Nie mogę.
Ha!
No ludzie! Czekaj, wyszłem z serwera i weszłem.
Dobra, ziomy, Kiedek wyszedł ze serwera.
No ja pierdzielę. Sorry. Już idę. Mam teraz cięcie akurat.
No.
Świetnie.
Kiedek ma cięcia, my nie mamy cięcia.
Dobra, chodź na SW13.
Idę. Idę.
Jesteś?
No jest.
Okej,
Halo?
czekaj, jak będzie kilka typów. Nie trzech.
No. Włazić.
Dobra. 3, 4. Okej, jestem z powrotem.
No, ziomy, już Kidek jest.
Akurat teraz Gothic nagrywa, nie?
No ja nagrywam.
Zaraz będzie rozpoczęcie.
Tak.
Mhm.
Za 20 sekund.
To jest... A, i wbijajcie na mój kanał.
I na mój.
No, ja podam kanał tego Gothica, a Gothic mój.
Mój. Tak.
Tak?
Mhm.
No, w opisie na dole będzie tam.
W opisie będzie ten kanał Kiedka.
A będziesz miał jakieś intro?
Tak. Właśnie ja sobie
W tym odcinku?
tak, będę miał intro. Jak mi się uda zrobić,
Aha.
to oczywiście. Jakie masz Kiedek, dobre ity czy takie se? Łoda, ktoś do mnie strzela.
No, na razie słabe, ale jeszcze coś.
Ja takie se mam.
O, speeda mam.
O, to dobrze. O, ja
Ale idę do...
mam nawet dobre ity.
Na jakąś arenę... Nie, na jakąś wyspę idę.
Mhm.
I teraz...
O, ja mam nawet dobre ity.
No. Ale żeby ci mama nie wbiła do pokoju, nie?
Powiedziałem, że nagrywam.
O ja...
Ziomy, to by był żal, moja mama wbili do pokoju.
No.
Ciekawe, czy moja babcia wbije.
<laughs> Babcia w pokoju Kietka.
40 FPS-ów.
Naprawdę?
No, podczas nagrywania. A ty ile masz?
Ja mam...
Czy nie widzisz?
Nie przesunę sobie.
Ile masz?
Ja mam... Poczekaj. Muszę zobaczyć.
Mów głośniej.
Ziomy, ja mam teraz po 40, po 30 FPS-ów. Podobnie do ciebie.
O kujde.
Co się stało, Kiedek? Co?
Kujde, strzelają mnie.
Aha.
Bije.
Ale...
O nie, nie, nie.
Uwaga, uwaga, uwaga. Ja do ciebie, Kiedek, idę. To ja.
No ej, daj mi klatę za moją. Dasz czy nie?
No, masz.
Dasz? Dzięki. Jest! Mam!
Uwaga!
Ale gdzie ten typo jest? A tam!
On tam jest.
Ten kamper, no wyjdź!
On tam jest. Ja mam łuk przynajmniej. Power 1.
O nie.
Duży. Leci. Dostał.
Też mam.
O, my dwóch trafiliśmy. Boom.
O Jezu.
Aj.
Dobra, ty, a na co masz?
Spadaj.
Daj ten łuk.
Power 1.
Za zwykły.
Dawaj.
A.
No,
Dzięki, power 1.
no co, ziomy, tak się powinno wymieniać się z kumplami. Powiedz, Kiedek.
Dobra.
No.
Tutaj ta arena jest do mnie. Ja miałem pomysł, żeby tutaj iść.
Okej, okej. Ja się nie wbijam, ja się nie wtrącam. Ja tylko patrzę, co jest w skrzyniach. Mogę hełmik?
No nie!
Tak.
Nie no!
Ziomeczki, Kiedek teraz popełnił faila, ja też.
No.
Ziomy, widzimy się na kolejnej arenie.
No to wychodźmy. No, ale nie. A ty już masz cięcie?
Nie, ja nie mam cięcia.
No. To dobrze.
Także.
Ziomeczki, subskrybujcie go, a ogólnie... Dobra, ona jest SW 18. 18. Jesteś na 18?
No.
Czy ty... Gracjan! Szuraj myszką.
No jestem na wprost ciebie.
No nie, szuraj myszką.
No ja jestem tam, no tu, no tu, tu.
No szuraj myszką, bo...
No to ja jestem z twojej prawej
Nie ja, to nie ja! No to nie ja!
Ja jestem z twojej prawej strony.
No nie, szuraj myszką.
No Kiedek. No nie widzisz mnie.
No to po prostu szuraj myszką. Szuraj.
Aleluja, aleluja.
A ta!
O, nie widział mnie kiedy.
Nie widziałem cię. To ty? Myślałem, że to tamty.
Ja nie mogę. Nie odróżniasz Gotka od jakiegoś
Co? Kogo nie odróżniam?
zwykłego, który jeszcze nie nagrywa.
No bo tamten typo nie nagrywa.
No taka jest.
Ahaha.
Proszę dawać lajki. No. No.
Było do pokoju podczas nagrywania. What the fuck?
Ale to by było, nie?
No przecież ci wbiła przed chwilą.
No. Wiem o tym. Ale jej nie było słychać ziemi.
Ja słyszałem.
No. What the hell?
O Jezu!
Boję się trochę, bo będę się walił teraz.
A, jestem do tyłu.
Aha, nie no.
Dobra.
Młode są.
Ja udaję, że ej,
Zabiję, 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 zabiję. No, aj, zginąłem, ziomy.
ktoś do mnie idzie? Ktoś do mnie idzie?
Ziomy, widzimy się na kolejnej arenie.